Ogólne wywołanie, ogólne wywołanie, czy ktoś mi odbiera? Aktualnie nadaję z punktu widokowego Cholerzyny.
Leszek z Kopca Piłsudskiego Cię słyszy w punkcie widokowym Cholerzyna.
Tak, dokładnie. Yy, cześć. I chyba rowerzysta, tak?
Tak, zgłaszam się jako rowerzysta, jak jestem na rowerze, ale dzisiaj jestem bez roweru.
Yy, przerywa, coś, coś przerywa twój sygnał.
Mam pytanie, punkt widokowy Cholerzyna widać coś dzisiaj? Bo ja z Kopca Piłsudskiego mało co widzę. Słaba widzialność.
Yy, widać Kraków, góry widać, ogólnie nie jest źle. Jest troszkę za mgłą, ale nie jest źle. Cześć rowerzysta, Paweł Mogilany z tej strony. Yy, Cholerzyny to tutaj koło, znaczy tutaj, yy, Skawina, Wola Radziszowska.
No słyszę Cię bardzo dobrze modulacyjnie, jesteś u mnie na piąteczkę. Powiedz mi, czy u Ciebie troszeczkę przynajmniej wieje, bo na kopcu troszeczkę wieje.
Aktualnie zero wiatru, jest, jest przyzwoicie.
No dzisiaj bardzo sporo ludzi przychodzi na kopiec Piłsudskiego. Jesienna aura wokół Lasku Wolskiego, liście żółto, już mało z tych liści jest, ale jeszcze są. Ale jest dzisiaj ładna pogoda, no bo jutro już ściana wody do nas przyjdzie.
No, słyszałem właśnie, że, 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 że tak ma być. Yy, w ogóle jakaś cisza na radiu, bo wołałem i, i, i cisza jest. A jak tam u ciebie?
No dzisiaj miałem, jesteś moją trzecią łącznością dzisiejszą. Nie, no wiesz, dzisiaj jest taki dzień, że raczej więcej ludzi jest na cmentarzach niż gdziekolwiek.
No dokładnie, a słyszę, że ty z ręczniaka nadajesz.
Znaczy z Motorola T osiemdziesiąt dwa Extreme, no i z tą moją anteną Jaga Uda.
Aha, okej, a możesz zmienić antenę? Bo troszkę tak yy, na szumach cię odbieram, ale, ale wyraźnie.
Nie, nic nie zmienię, po prostu tak mnie słyszysz. Yy, inaczej ta antena działa na bliskie odległości, a inaczej na dalej. Bardzo mocno mnie słychać, jak jestem tak na przykład powyżej pięćdziesięciu kilometrów.
Aha, no to ładnie. No to ładnie, ale mówisz, że co, że Kraków, że ty tam z, yy, z kopca masz słabą widoczność, że co za mgłą jest?
Jeśli chodzi o widzialność, to tak, Tatry było widać przez chwilę przez lornetkę, niestety teraz już w ogóle ich nie widać. Babią ledwo, ledwo co widać, nie wiem. Ja myślę, że jest różnica między twoją wysokością a moją. Nie wiem ile metrów, ale chyba jest po prostu im wyżej to jest inaczej, a im niżej jest jeszcze inaczej.
No, być może wszystko możliwe. E, no, ale powiem ci, że tutaj miałbyś super miejscówkę. Nie wiem, czy byłeś tutaj kiedyś na tym punkcie widokowym, ale super miejscówka, yy, no na każdą stronę widać.
A jak ty, a jak ty tam się dota-, dota-, jak, jak ty tam dotarłeś? Samochodem czy rowerowo?
Jeszcze raz powtórzę.
Jak tam dotarłeś? Rowerowo czy samochodowo?
Wiesz co, można na wszele, wszelaki sposób do, dotrzeć, bo jest taka droga w sumie polna, ale żwirowa. Yy, no na motocyklu akurat.
A możesz mi tak mniej więcej określić, jaka to jest wysokość nad poziomem morza?
Będzie ciężko. Yy, nie wiem.
Okej. To dobra, ja sobie potem znajdę ten punkt widokowy Cholerzyna. E, to jest jakieś zagospodarowanie? Tam jest jakaś ławeczka, czy taki punkt po prostu przychodzisz?
Wiesz co, no taki punkt, ale tutaj jest gdzie się rozbić, jest yy, na czym usiąść, yy, cisza, spokój. No fajna, fajna miejscówka, naprawdę.
A mam takie pytanie, czy wchodziłeś kiedyś na papugę słowacką? Ale mi przykryło. Mam takie pytanie, czy wchodziłeś kiedyś na papugę słowacką?
Kurde, no wiesz co, nie wiem, bo nie, nie wziąłem radia, co bym ją yy, mógł uaktywnić.
No bo dzisiaj wyjątkowo bardzo mocno ją odbieram i wchodzę na nią bardzo mocno. Także jest jakaś różnica w powietrzu, że pewne, pewne odległości lepiej, a inne odległości inaczej.
Aha, no widzisz, no, no nie wziąłem radia, żeby, żeby ją uaktywnić, więc nie jestem w stanie ci powiedzieć.
Krzyk rowerzysta?
Paweł Mogilany w mobilu na punkcie widokowym Cholerzyna. Dziękowałem Ci za łączność, bo tam słyszę, jak jakieś stacje wołają, nie wiem czy do mnie, do Ciebie, czy do mnie, więc fajnie, że mogliśmy się usłyszeć.
Yy, dobra, dowiedziałem się tutaj od takiej miłej pani, trzysta trzydzieści jeden metrów.
Dobra, dzięki za informację. Tam ktoś wołał, wiesz, także przechodzę na odbiór.
Odebrałeś, Leszku?
Tam ktoś wołał, przechodzimy na odbiór.
Leszku.
Dobra, tylko ci powiem, że trzysta trzydzieści jeden metrów, trzysta trzydzieści jeden metrów wysokość.
Tak, odebrałem trzysta trzydzieści jeden metrów. Dobra, pozdrawiam jeszcze raz i do usłyszenia.
Trzymaj się, cześć.
trzysta dla Łukasza z Krzeszowa.
A. Łukasz Krzeszów, Łukasz Krzeszów, Leszek Kopiec Piłsudskiego, Kraków cię słyszy?
A no witam Leszku, właśnie cię tutaj wołam, wołam, bo cię tutaj ten, na, na, na nasłuchu byłem i pozdrawiam. Jesteś na kopcu?
Tak, Łukasz, jestem na kopcu, a ty jesteś na punkcie widokowym lokalnym?
Nie, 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 jestem w domu, Krzeszów, Krzeszów, koło Beskidzkiej.
Rozu- rozumiem, że wołasz z domu. Modulacyjnie na pięć. Jak ty mnie odbierasz?
A dzisiaj troszeczkę słabiej jak zazwyczaj. E, <clears throat> nie wiem, może coś, jakieś warunki kiepskie.
No właśnie też chyba się potwierdza, bo ja dzisiaj bardzo mocno słyszę papugę słowacką znowu. Bardzo mocno. I standardowo podniesiona jest o połowę.
Super pogoda, także trzymaj się tam na tym kopcu. Do usłyszenia.
Dzięki Łukasz za łączność, pozdrawiam. Do usłyszenia.
Do ciebie. Bo taki jakby pirat.